Pora sprawdzić, co dzieje się w regionie. Krystian Lis, witam Państwa. Zaczynamy główne wydanie Kroniki. Już prawie 1,5 miliona szczepień w Małopolsce. Mamy zamiar pozytywnie Państwa zaskoczyć. Już od jutra nasz program zyska nowoczesną szatę graficzną. Decyzja o zmianie oprawy wynika z nadchodzącego jubileuszu Telewizji Kraków, która obchodzi swoje 60-lecie. Z kolei Kronika w tym roku skończy 55 lat. Jak przygotowujemy się do zmian? Zapraszam za kulisy. Jutrzejsze główne wydanie w nowej odsłonie, ale o znanej Państwu godzinie 18:30 poprowadzi Alicja Popiel, a już za chwilę prognoza pogody i Agnieszka Smoleń. Później program Bliżej Polityki, do którego Jacek Bańka zaprosił posłanki Urszulę Rusecką z Prawa i Sprawiedliwości i Urszulę Nowogórską z PSL Koalicji Polskiej. Ja będę czekał na Państwa w wieczornej kronice o 21:30. Do zobaczenia.